No ale warto dodać, że mimo tego, że Krystian znalazł kawałek czaszy spadochronu, to i tak wszyscy koledzy wylądowali cało, zdrowo i szczęśliwie.
No proszę bardzo. I to jest dowód na to, jak to jest bezpieczny sport. My teraz możemy obserwować mrożące krew w żyłach popisy naszego gościa z Litwy, Jurgis Kairys, przed Państwem na niezwykłej maszynie Suchoj trzydzieści jeden.
A Krystianowi oczywiście dziękujemy i gratulujemy uczciwości.
Dziękuję.
zero zero dwa słucham.
Chciałbym przeszkadzać, więc tak, o której mogę być na lotnisku w obronie?
Za piętnaście minut, za około.
No, mało go w górę stawia, to normalnie. A jakie tam przeciążenia musi być w środku.
No.
Za duży wiatr, ale by to fajnie ten dym wyglądał za nim, jak takie
Jurgis zapowiedział, że pokaże nam kilka figur ze swojej bogatej akrobacyjnej ze swoich bogatych akrobacyjnych umiejętności, ale za chwilę zwiększy wysokość i wtedy powiedział, że będzie latał pod muzykę, którą nomen omen wybrał, więc będą Państwo mieli i wizję, i dźwięk.
Jurgis jest naszym częstym gościem w Góraszce. To jego kolejny pobyt tutaj u nas. Jesteśmy dumni, że nas odwiedza z maszyną, przy powstawaniu której uczestniczył. S U trzydzieści jeden to jest wiodąca, jeśli nie najlepsza maszyna akrobacyjna na świecie. Jednosilnikowy, jak Państwo widzą, samolot rosyjskiej produkcji. Ta maszyna powstała na początku lat dziewięćdziesiątych.
Jeziorowa będzie?
Patrz, jak on leci teraz. Stanął normalnie.